Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj obiecany odcinek o cenach kur. Powiem Wam, jak ceny drobiu przedstawiają się obecnie na rynkach, na co możemy obecnie liczyć. Był odcinek dotyczący drobiu ogólnie na miesiąc kwiecień, natomiast dzisiaj powiem Wam, jak to może wyglądać, jeżeli chodzi o ceny. Wiem, że pojawiła się lekka panika, z drugiej strony planujecie właśnie swoje hodowle, niektórzy zaczynają, niektórzy już tam te hodowle jako takie mają dość spore, więc zastanawiacie się, w co warto teraz wchodzić, jeżeli chodzi o rasy kur, jakie rasy należy kupować i tak dalej. Także dzisiaj postaram się Wam pomóc i Wam przedstawić, jak to wszystko, słuchajcie, wygląda. Oczywiście skupiamy się na rasach kur ogólnoużytkowych, mówimy tutaj też o kurach nioskach, natomiast no takie podstawy uważam, że Wy jako hodowcy też powinniście mniej więcej wiedzieć, co i jak należy robić. Więc tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o rasy kur, to generalnie możemy sobie zacząć od tego, że skupiamy się na kurach ogólnoużytkowych, których jest bardzo dużo na targach, bazarach, giełdach. Pamiętamy w pierwszej kolejności, że kur nie kupujemy nie widząc ich, musimy je widzieć i wtedy dopiero możemy ustalać ceny. Jak to jest z tymi cenami? Zakładam, że kupujecie kury młode, kury zdrowe, wiecie jak te kury wybierać, więc teraz pozostaje kwestia ceny. Jak się kształtują ceny? No ceny, słuchajcie, obecnie są przeróżne, ponieważ kurki możemy kupować od tak naprawdę już dwudziestu paru złotych do nawet pięćdziesięciu paru złotych. Oczywiście im ta kura będzie bliżej tego okresu nieśności, czyli tego dwudziestego drugiego, trzeciego tygodnia, tym będzie droższa. Wykluczam wszelakie kury roczne, dwuletnie, trzyletnie, które byście kupowali, dlatego że ja takich kur nie polecam i o takich kurach rozmawiać nie będę. Jak będziecie bardzo chcieli, mogę nagrać odcinek, to napiszcie, ale generalnie nie chciałbym się wypowiadać, ponieważ mnóstwo jest oszustów w tej sprawie na tym rynku i nie wydaje mi się, żeby w jakikolwiek sposób wam to pomogło. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny obecnie. Kura średnio od tego dwunastego do szesnastego, siedemnastego tygodnia możemy spotkać za dwadzieścia trzydzieści złotych plus minus. Mówię plus minus, ponieważ chodząc, słuchajcie, po różnych giełdach, bazarach, targach i to nawet w tej jednej samej miejscowości, możemy się natknąć na przeróżne ceny. Także ceny, słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny kur, mamy naprawdę przeróżne, dlatego my jako hodowcy musimy sobie te ceny sprawdzać. Oczywiście każdą cenę możemy negocjować, dwa trzy złote, jeżeli jest taka możliwość na sztuce, porozmawiać, może jak kupimy więcej będzie taniej, później się to odbija mimo wszystko i tak na naszych kosztach bezpośrednio, więc jak się uda kupić taniej, to super.
Jeżeli chodzi o spadki, to ja bym na te spadki nie liczył ze względu na to, że no kurniosek nie ma za dużo w Polsce, sami wiecie, co się dzieje, ptasia grypa i tak dalej, jakieś tam problemy, wybijanie tych kur. No a druga kwestia, zbliża się sezon, więc na pewno taniej, jeżeli chodzi o kury, nie będzie. Może być tylko drożej, też niedużo, złotówkę, dwa, może trzy złote. Natomiast mimo wszystko te podwyżki mogą się pojawić, także jak macie warunki, to fajnie jest teraz sobie kupić kurki. Ja zauważyłem taką tendencję, że właśnie tam pisaliście do mnie czy z Pomorskiego, czy z jakiegoś tam Śląskiego. Wiem, że tam w tych województwach mniej więcej już zaczynacie te kury kupować i to nawet w większych ilościach. Są miejsca, w których kury się jeszcze na sprzedaż nie pojawiają, co mnie trochę dziwi, no ale no tak to wygląda. Pewnie się jeszcze pojawią. Mamy dopiero marzec, powiedzmy no już koniec marca. W kwietniu wydaje mi się, że to wszystko już naprawdę ruszy do przodu. Jeżeli chodzi o ceny, to tylko tak na szybko powiem, kur ozdobnych, tutaj ceny się, słuchajcie, w ogóle praktycznie nie zmieniają. Nie ma popytu za dużego, a wręcz ten popyt z roku na rok coraz bardziej spada, jeżeli chodzi o kury ozdobne. Ludzie teraz stricte kupują kury po to, żeby mieć jajka. Stety, niestety, ale tak to wygląda. Nie po to, żeby te kury wyglądały, tylko po to, żeby mieć jajka, a te, które są takie tylko i wyłącznie powiedzmy na jajka, też źle nie wyglądają. Dlatego ludzie głównie się na kury nioski decydują albo na te kury, co ja wam zawsze polecam, ogólnoużytkowe, bo one też są odporne na warunki i wtedy ta kura więcej wam przetrwa, nie ma takiego ryzyka, że to jakoś tam zachoruje, czy będzie miała jakieś tam problemy zdrowotne. Więc z tymi cenami to różnie bywa. Ja podejrzewam, że jeżeli ta cena nam wybije, słuchajcie, kwiecień, maj, to ona się już raczej do końca sezonu utrzyma, a sezon się tak kończy wrzesień, zaczyna się robić zimno, już po wakacjach zaraz, no i tak dalej, więc pewnie ta cena może później spaść te dwa trzy złote, ale raczej z tego, co mi wiadomo i co wy tam do mnie pisaliście, kury kupujecie średnio od kwietnia do właśnie września, może października, więc też no, ta cena już później was nie będzie za bardzo interesowała, nawet jak będzie niższa, a wtedy trzeba szczególnie uważać, bo dużo ludzi właśnie oszukuje, kłamie i no, nie jest nam przychylna, więc musimy na to bardzo uważać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o jakiekolwiek przepisy, jeszcze tylko tak powiem na marginesie, wiem, że dzisiaj nie odcinek o tym, natomiast tylko chcę was tak przestrzec. Jeżeli, słuchajcie, chcecie handlować drobiem albo jajami, to naprawdę warto jest zgłosić to do inspekcji weterynaryjnej. Tam dostaniecie czy tam jakąś karteczkę, w zależności jak to tam ustalicie, ile macie tych kur i tak dalej, jak to wygląda u was. Natomiast warto jest to zgłosić ze względu na to, że są olbrzymie kary i naprawdę gra nie jest warta świeczki, to wam mówię od razu. Mnóstwo widzów do mnie pisało z różnymi problemami, że właśnie mieli jakieś tam inspekcje, pierdoły, oczywiście nikt tutaj na gospodarstwa nie wchodził, natomiast no pytali się ludzie i no jest to taka gra na ryzyku. Jak macie tych kur dwadzieścia trzydzieści, no to bym się tym nie przejmował, bo to też ile tych jajek tam macie. No ale jeżeli macie trzydzieści kur, a tych jajek macie bardzo dużo, to też warto by było się zastanowić, Czy nie lepiej by było po prostu jakąś działalność sobie założyć, bo wtedy macie, że tak powiem, jak ja to tak sobie trochę prześmiewczo mówię, ale chronioną dupę, a inaczej no to niestety, ale może być nieciekawa sytuacja. Także warto jest sobie to wszystko tam na bieżąco sprawdzać, ogarniać, jak to teraz wygląda obecnie, śledzić te ceny. Też tak jak mówię, tymi cenami się do końca nie sugerujcie, bo handlarze, którzy kury sprzedają, też bardzo często mają te ceny zawyżone po to, żeby trochę schodzić z tych cen, ale oczywiście też starajcie się kupować kury bezpośrednio, znaleźć człowieka, który te kury hoduje, a nie tylko handluje nimi, który się na tym faktycznie zna, bo czasami lepiej jest takiej osobie zapłacić dwa trzy złote więcej niż bezpośrednio kupować od człowieka, który nie ma o tym wiedzy, ale no powiedzmy za pół darmo wam sprzeda, a potem się okazuje, że te kury chorują, nie niosą się i wy macie tylko z tym problemy, denerwujecie się, bo to na przykład wasze pierwsze kury, nie wiecie co zrobić i tak dalej, także lepiej jest tego uniknąć moim zdaniem i wcześniej się właśnie zastanowić, jak do tego tematu należy podejść. Macie jakieś pytanka, to piszcie. Ja tradycyjnie zapraszam Was, żebyście zostali i tam wspierali kanał, napisali komentarz, no i obejrzeli inne moje filmy, gdzie mówię o tym, jak hodować kury, na co zwracać uwagę przy wyborze kur i tak dalej. Odcinków mamy tysiąc pięćset na kanale, zrobiłem to, co chciałem na tym kanale, czyli nagrałem dla Was tyle filmów z taką wiedzą, że tutaj na kanale macie praktycznie od A do Z dosłownie wszystko, co dotyczy hodowli kur. No i nie tylko, wyboru las, rasy od samego zakupu, po odchowanie i tak dalej. Także no mówię, na dzisiaj tyle, słuchajcie, ja się z wami żegnam, lecę dalej do swoich obowiązków, wam życzę powodzenia, no i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.